Jeba pensja 1800 zł za stanie na kasie. Powolna wegetacja, brak rozrywek, brak pieniędzy na jakiekolwiek wakacje, ciuchy kupowane raz w roku. I to nie nowe, a ze szmateksu na wagę. Brak pieniędzy na rozwój swojego dziecka.
Tateł, jestem dobry w gała. Zapisz mnie do klubu. To tylko 60 zł miesięcznie.
W tym miesiącu już dostałeś buty na zimę. Przykro mi. Idź oglądać Szymka Majewskiego. Zapuszczona żona, która nie dba o siebie, bo nieważne, jak będzie wyglądała, i tak jej nie rzucisz. A ona o tym dobrze wie, że żadna inna cię nie będzie chciała. Czas leci szybko, bardzo szybko. To Brian już kończy szkołę? Rok jak miesiąc, 10 lat jak rok. Nim się obejrzysz, masz 50 lat. Robisz analizę swojego życia. Gadasz sam do siebie i zadajesz pytanie, jak mogłeś tak przejebać życie? Kiedy ten czas upłynął? Janusz Pawlacz, lat 50. Nic w życiu nie osiągnął. Nigdzie nie był, nic nie widział, nigdy nie żył.